Piękny. Ale zdęży cię. Ty, no zdrowo wygląda, zaraz zobaczymy. O, następny. Toż to szok. Kureczki. Coś więcej. No nie wierzę, nie wierzę. Szukamy dalej. Jak się zaczynają, to się zaczynają. Aż tuż zajączek. Ale my dzisiaj polujemy, no proszę. Nie, z tego nic nie będzie.
To nie był prawdziwy chyba nawet, nie?
Nie, to był prawdziwek, tylko kapeć.
Tutaj jest. Tu jest jeden, a tu jest drugi.
O proszę.
Jeden jest trzeci. Teraz.
Ten jest piękny.
Dwa. A tu jest trzeci.
O kolego, też jesteś.
Czwarty tu jest. Liście by tak do góry były podniesione. To go zdradziło.
Zaczęły się. I to grubo.
I kureczki.
Dobra, powrzucamy do koszyka, nakręcimy następnego.